A, mogę jechać.
No. Powolutku. Tutaj masz dodatkowy pas, możesz do niego wjechać. No.
I teraz na lewo.
Dwójeczka. I kierunkowska, zmiana pasa, nawet dwóch, bo tam jest jakiś znowu parking dla autobusów zrobili. Na sezon teraz porobili tych parkingów. I zawracamy na najbliższym skrzyżowaniu. Zostaw.
Wracamy.
Zawracamy. Zobacz, znowu jest jakiś zakaz. Ale...
No dobra, to już się nim nawet nie sugeruję.
No, włącz kierunek.
W lewo. I teraz...
W lusterku, czy tramwaj nie jedzie. Tam sprzeciwko jakieś samochody jadą. Więc powolutku. I tu się zatrzymujemy, nie? Bo nie chcemy na torach stać.
Mhm.
I jak oni już przejeżdżają, patrzysz jeszcze raz, czy tramwaj nie nadjechał i ruszasz. Powoli możesz ruszać. No.
Ten co? A w razie czego to on ma pierwszeństwo?
Nie, ty miałaś, zawracałaś, bo byłaś cały czas na drodze z pierwszeństwem, a on wyjeżdżał z podporządkowanej.
Aha. No dobra, dobra, dobra. W sensie, jak ja bym miała zrobić z tego jakiś test i mieć minutę na jakby na, na myślenie, to bym wszystko wiedziała, ale po prostu jak muszę szybko myśleć, to ja nie ogarniam, gdzie jest dwóch, gdzie jest jedno.
No, no. No, widzisz, a tak, to jest często problem. No, a trzeba to ogarniać i w prawo na skrzyżowanie. Jak nie ma znaku, jest dwóch. A jak jest jakiś znak, jakiś tam, to jest jedno.
No tak, tylko czasem się właśnie zagubiam. W prawo.
Mhm.
Tutaj. Strefa
Mhm. I na najbliższym skrzyżowaniu zawracamy. I teraz powinna się zastanowić, czy to jest jedno, czy dwukierunkowa.
No to jest jedno.
No to co musisz zrobić?
E, Na, na lew, do lewego.
No to od razu to robisz. Lusterko najpierw zawsze, nie? No i teraz puść gaz zupełnie, nie dotykaj gazu.
Czyli tutaj.
Patrzysz, czy nikt nie jedzie z prawej i zastanawiasz się, czy to jest jedno, czy dwukierunkowa.
Dwu.
No, to już szeroko. Patrzysz jeszcze raz. Jak jest dwu, no to na prawy pas musisz wjechać. I patrzysz, czy stąd nikt nie jedzie.
Tutaj była dwu, bo nie było znaku. Jedzie.
No to się zatrzymujesz.
O. A była dwu, bo nie było znaku.
Dokładnie, no. No i jedziesz. Tylko niepotrzebnie wyprostowałaś się, że na końcu ci się kierunkowskaz wyłączył i nie poprawiłaś go.
Aha.
Parkowanie skośne po lewej.
Skośnego nie będzie, czy nie będzie tego równoległego?
Równoległego może nie być. Kto ci powiedział, że nie będzie na pewno?
O ja... No tak słyszałam. Bo niko, nikt, niko, nikt kogo znam nie miał.
No tak, to jest mega rzadko. Ale może być teoretycznie.